Jesteśmy na łące. Oskar se zagrabia siano, a ja se siedzę wśród poziomek i bodajże macierzanki. Bardzo ładnie tu pachnie, bardzo dobrze smakuje. Jest tak ładnie, spokojnie. W tle śpiewają ptaki. Ktoś piłuje chyba jakąś blachę, czy tam szczotkuje. Nie jest tak fest gorąco, bo padało. Fajnie jest, naprawdę. I Oskar teraz do mnie dzwoni, nie wiem po co, ale odbiorę. I tak nam czwartek mija. Rano byliśmy na spacerze z piesełkami. To ja wlazła do rzepaku i wyszła jak spod prysznica. O dziwo bardzo smaczne są te poziomki. Ale malutkie. Strasznie malutkie. Chyba sobie zrobię taki trawniczek na placu. Taka niska poziomka z macierzanką, może stokrotka, może jakaś kończyna. Funkcjonalny, ładny i pachnący. A nie jakaś zwykła trawa.
Mamy drzwi donikąd, tak naprawdę. Do ogródka. Ciekawe, co tu tata kombinuje. Ogólnie to myślałam, że będzie tu wyglądać gorzej. Nie było nas tu 2-3 tygodnie i padało w międzyczasie, więc myślałam, że będzie burz. Ale jest okej, da się normalnie chodzić. Tutaj tak samo nie pozarastało, więc jest nadzieja, że jak ogołocimy resztę tej przestrzeni tutaj, to w przyszłym roku będziemy się mogli zabrać za następną część sadu. Ogólnie słyszałam, że winniczki są ślimakami drapieżnymi, które zjadają jaja innych ślimaków. W tym też tych bez muszli, więc dajcie mi znać, jeżeli to jest prawda. Bo jeżeli tak, to się bardzo cieszę, że ja tu mam. Tu jest szósty. A jeżeli nie, no to trudno. Wolę winniczki niż te bezmuszlowe, bo są obrzydliwe i są pazerne. O. No. Nie mogę się doczekać, jak tu będzie pusto. W sensie nie tak pusto, pusto, bo zostaną drzewa, ale jak będzie widać przestrzeń. Tu są śliweczki. Opadają. Ciekawe. Gdzie tu jest śliwka? Nasz kompost. Wow. Dostałam komentarz, że to się nie przekompostuje. No trudno, no zobaczymy, co z tego wyjdzie w ogóle. To jest pierwszy mój taki kompost, kompost, więc w sensie no próby robienia kompostu. I gruszki też opadają. To z tej starej gruszy. Nie wiem, czy ona będzie do wycięcia, czy nie. Bo w sumie owocuje, ale ma bardzo małe gruszeczki. No już jest za wysoka trochę, żeby zbierać z niej owoce. Może ją przytniemy Tak w połowie jej wysokości, w 1/3 i zobaczymy. Jeżeli przeżyje to cięcie i pójdzie w mocne, ładne gałęzie, a nie w takie zdziczałe, małe gałązki, no to zostanie. A jeżeli nie, no to trudno. Bo ja z Oskarem w sumie nie przepadamy tak za gruszkami ani za jabłkami. Ale jeżeli chodzi o soki, o przetwory, no to jakbym miała takie drzewko, to bym oczywiście korzystała. Nie wybrzydzałabym. Czy tam kompoty nawet. A też przecież możemy się podzielić, no nie? No. Burz. Już niestety czarny bez nie kwitnie. A chciałam sobie pozbierać... O! Jest tam jeden kwiat jeszcze. A chciałam sobie pozbierać kwiaty do suszenia, bo trochę już ususzyłam. Ale myślałam dać do wina i mieć wino takie bezowe. Tak? No ale co? Będziemy robić sok albo dżem z owoców. Jeżeli mi się będzie chciało w ogóle. No. Bardzo ładnie, bardzo mi się podoba. Jeszcze ten dywanik z mchu. Podoba mi się. Dalej zastanawiają mnie te drzwi tutaj. Bo w sumie my tu oporządzamy, a tata korzysta. To jest takie trochę niesprawiedliwe. Mam nadzieję, że nam nie nazwozi całej hołdy jakiegoś czegoś. No. O, malutkie kaczuszki. Słodziaki. No i tu jest cały dywan takiego rumianku. Bardzo mi się to podoba. Trochę sobie kaczuszki go skubią. Ale tu są cały czas kury wypuszczone. W sensie no, na noc są zamykane, ale cały czas one tu buszują. No i ten rumianek rośnie, jakby nic się nie działo. A kury to potrafią wszystko zadeptać, więc no piękny jest, fantastyczny.
Mówię, kolejny raz pokazujesz to, że ty se nagrywasz, a ja muszę robić.
<laughs> Czemu rozbijasz tego balota? Taką furą będziemy wracać. Mrr. Co siano kradniesz?
Bo mogę.
<laughs> No co taka mina?